Rynek w Raciborzu, pan Jan Matyja, prezes Stowarzyszenia Dobro Ojczyzny. Panie Janie, podjęliście inicjatywę związaną z takim nagłośnieniem tematu ruchu obrony granic. Wczoraj odwiedzili Państwa w siedzibie na waszym takim cotygodniowym zebraniu osoby, które były na granicy polsko-niemieckiej. Co od nich usłyszeliście?
Dzień dobry Państwu, Matyja Jan, prezes Stowarzyszenia Dobro Ojczyzny. Dotarło do nas wczoraj małżeństwo z Wodzisławia, które uczestniczyło w wydarzeniach w Słubicach na przejściu granicznym. Te osoby pojechały tam prywatnie i byli całą dobę tam przebywali. Wspomagali te osoby, które tam dokonywały ochrony tej granicy poprzez nadzór nad osobami wpływającymi nieznanego pochodzenia do nas, do kraju, do Polski. Te osoby bardzo łatwo zauważyć, bo są to osoby, które jak przekraczają ten most w Słubicach albo znajdują się na tym moście, raz, że się wyróżniają kolorem, karnacją, a drugi raz są bardzo zdezorientowane, nie wiedzą, jak się zachować, gdzie iść i tak dalej. I niejednokrotnie jeszcze mają jakiś z sobą podręczny, ubogi bagaż. I bardzo je łatwo zauważyć, odróżnić od pozostałych osób, które w dniu codziennym przekraczają ten most w Słubicach. I w tym momencie osoby, które dokonują tamtej ochrony granicy, powiadamiają Straż Graniczną i Straż Graniczna przyjeżdża i dalej się tymi osobami, jeżeli zdoła je zatrzymać, dalej się nimi zajmuje. Niejednokrotnie nie udaje im się, bo kontakt ze Strażą Graniczną jest troszeczkę utrudniony tam, bo Straż Graniczna jest oddelegowana do pracy wewnątrz kraju, wewnątrz Słubic, czasami poza Słubicami i ten przyjazd trwa niejednokrotnie pół godziny, 40 minut, czy czasami półtorej godziny. I te osoby, które tam dokonują społecznie, ten ruch społeczny,
Coś
tej ochrony i tego nadzoru nad tą granicą, nie mają prawa zbliżać się ani zatrzymywać i legitymować tych osób. I to jest chyba największą bolączką tego wszystkiego, bo te osoby samoczynnie napływają do nas, do kraju. Z doniesień medialnych chyba padła taka liczba, nie wiem, na ile jest to wiarygodne, że około 4000 osób na pewno zostało deportowanych z Niemiec do Polski.
Fama głosi, że tych osób jest dużo, dużo więcej. Możemy się tego spodziewać, bo przekraczania tej granicy nie jest dokonywane w ciągu dnia. Niejednokrotnie jest to dokonywane w godzinach nocnych, wtedy kiedy po prostu nie ma ruchu i nie ma żadnych przeszkód. No.
Panie Janie, dlatego też wysłuchując tych gości, którzy przyszli do Was na posiedzenie cotygodniowe, wtorkowe Dobra Ojczyzny w Strzesze, Państwo podjęliście taką natychmiastową, spontaniczną, można powiedzieć, decyzję o tym, żeby poinformować społeczeństwo Raciborza, czy też tutaj okolic o tym, że istnieje możliwość dołączenia się do tego ruchu, ruchu obrony granic i chcecie zorganizować wyjazd z Raciborza.
Tak, ponieważ sprawa jest bardzo pilna i każdy dzień, każda godzina, każda godzina zwłoki powoduje, że te osoby napływają i podjęliśmy bezpośrednio decyzję poinformować media nasze, Nowiny Raciborskie, Nasz Racibórz i Radio Vanessa.
Radio Vanessa, była też telewizja kablowa dzisiaj. Mhm.
Dzisiaj była na spotkaniu telewizja kablowa, żeby to jak największym echem rozniosło się wśród mieszkańców Raciborza i żeby zmobilizować osoby, te, które by chciały uczestniczyć w takim ruchu ochrony granicy na ten wyjazd. Czasami może to być te osoby, które tam dozorują tej granicy, niejednokrotnie biorą urlop na to, wykorzystują swój urlop wypoczynkowy, dzień wolny od pracy. Jest to duże poświęcenie. Jako obywatel myślę, że te osoby dają bardzo dużo z siebie i powinniśmy być my, którzy mieszkamy w centrum kraju, bardzo wdzięczni za to i powinniśmy w każdy możliwy sposób te osoby wspierać. Jeżeli nie możemy sami uczestniczyć, również przekazujemy tu mieszkańcom ulotki, na których jest numer konta i można dokonać wpłaty symbolicznej. Każda złotówka jest cenna, ponieważ te osoby są narażone na koszty. Przejazd samochodem, paliwo, pobyt tam, jakiś posiłek, napoje. Wiadomo, że to dzisiaj nikt nie otrzymuje za darmo. Wprawdzie społeczność miejscowa Słubic się mobilizuje i te osoby nadzorujące granice wspomaga właśnie napojami, jak te gołębie piękne tutaj latają na tym naszym raciborskim rynku. Nikt im tego spokoju nie zakłóca i żeby ten rynek był dalej taki piękny, spokojny, wesoły, barwny, zielony. No, tego byśmy pragnęli i zwracamy się z odezwą do społeczeństwa. Zróbcie wszystko, Na co jesteście w stanie się poświęcić? Pojechać, wpłacić złotówkę, nawet odmówić zdrowaś Mario w tej intencji. To jest bardzo ważna inicjatywa dla nas i dla naszego przyszłego narodu. Nawet dla tych dzieci, które tu dzisiaj na spotkaniu były. Cieszymy się, że dołączają właśnie te osoby młode z chorągiewkami. Rosną patrioci. Jest komu tą pałeczkę przekazać i cieszmy się z tego.
Panie Janie, jeszcze ostatnie pytanie, bo dzisiaj robicie tą akcję na rynku, pan tutaj jeszcze kilkanaście minut zostanie, ale to oczywiście jest tylko na chwilę. Dobro Ojczyzny, żeby do was dotrzeć, to na przykład jaki kontakt? Czy to jest na przykład ten wtorek zawsze w Strzesze, czy też jakiś numer telefonu, w którym można zadzwonić i dowiedzieć się więcej?
Najprościej po prostu dotrzeć do nas właśnie do Szczechy. Jest to Dom Kultury bardzo stary i znany, z historią. Na pierwszym piętrze co tydzień, w każdy wtorek od godziny 10 do 12 odbywa się tam spotkanie Dobra Ojczyzny. Można podejść, można zabrać głos, można się pożalić na cokolwiek, co przeszkadza mieszkańcowi Raciborza. Jeżeli ktoś jest z czegoś zadowolony, a myślę, że jest z czego. Będąc mieszkańcem Raciborza, trzeba być dumnym, że jesteśmy z tak pięknego miasta nadodrzańskiego. Między innymi pokazały to tydzień temu pływadła. Spływają pływadła z całej Polski. Pozdrawiam pana Bronka Piruga, ponieważ również jako prezes Kupca Śląskiego uczestniczyłem w pierwszych
Pływadła.
pływadłach za kadencji prezydenta Lenka. Było to na takich pływadłach, można powiedzieć, prostych, ale bardzo atrakcyjnych. Przyjeżdżała nawet młodzież z Wielkopolski ze statkiem wiklinowym. Bardzo ich podziwiałem wtedy, z technikum jakiegoś już nie pamiętam. No także jest, będąc mieszkańcem Raciborza, trzeba czuć się osobą dumną i czuć się mieszkańcem, gospodarzem tego miasta. Serdecznie do współpracy wszystkich zapraszamy.
Jan Matyja, prezes Stowarzyszenia Dobra Ojczyzna.
Jan Matyja, prezes Stowarzyszenia Dobra Ojczyzny, również zaprasza cały zarząd. Spotykamy się co wtorek w Szczesze, w Domu Kultury Szczecha od godziny 10 do godziny 12.
Bardzo dziękuję, panie Janie.
Serdecznie zapraszamy. Dziękuję za